Tymczasem producenci naczep mówią jasno, zabrania się wchodzenia na dach. Dach nie jest powierzchnią roboczą. Dlaczego? Bo dach nie jest przystosowany do obciążeń punktowych. Można go uszkodzić, można zniszczyć poszycie, membranę dachową, elementy nośne. Ale najważniejsze, można ku... spaść, bo kto normalny będzie chodził po śliskim dachu po ciemku w śniegu kilka metrów nad ziemią. Kierowcy naprawdę nie mają problemu z tym, żeby przygotować auto do drogi, ale nie kosztem własnego zdrowia bądź życia. Jeśli państwo wymaga od kierowcy, żeby zapewnił bezpieczeństwo innym uczestnikom ruchu, to najpierw trzeba zapewnić bezpieczne warunki, żeby mógł to zrobić. Na każdym parkingu, na każdej stacji, na każdym zadupiu Europy. A co do kierowców osobówek, zachowujcie odstęp od ciężarówek, zachowujcie ostrożność, nie jedźcie na zderzak, nie trzymajcie się przy narożniku naczepy, nie siedźcie pod kabiną przez pół drogi. Wyprzedzajcie zdecydowanie, ale ostrożnie, bo brak wyobraźni to prosta droga do tragedii i dla was, i dla kierowców ciężarówek. Zima dopiero się zaczyna, ale bezpieczeństwo zaczyna się od zdrowego rozsądku po obu stronach.